Mapa o wiele bardziej poda, bo jest to mniej lub bardziej podobna konfiguracja do Jungle Basin. W sensie takim, że mamy tutaj oczywiście jedynie dwie pozycje. Jest to podobna konfiguracja do Steppes of War. Szczerze mówiąc, z tych wszystkich trzech map, które wymieniłem, Xel'Naga Caverns według mnie jest najlepszą, żeby w ogóle rozgrywać jakiekolwiek, jakiekolwiek gry w StarCraftie dwa. Steppes of War jest mała, Jungle Basin jest według mnie straszliwie niezbalansowaną mapą, jeśli chodzi o ekspansję, jeśli chodzi w ogóle o pozycję tych ekspansji, a Xel'Naga Caverns tutaj natural nie jest zbyt prosty do złapania. Mamy kolejne dwie ekspansje, które są dosyć bliziutko i Mondi według mnie będzie w stanie złapać je relatywnie prosto ze swoim creepem, relatywnie prosto może także ich bronić. EmpireKas także według mnie mógłby tutaj sobie postawić Planetary Fortress na goldzie i zamknąć tutaj możliwości ataku Zerga, więc tak, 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 mapa ta bardzo mi się podoba.
No, zobaczymy. Póki co na pewno można tutaj grać ekspansję, ale czy można grać ekspansję przed pulem? Zobaczymy. Co będzie robił Kas? Będzie się wallował najprawdopodobniej, zresztą no, może nie nawet najprawdopodobniej, ale na pewno. Patrzę teraz na Mondragona. czternaście dronek jest, odkładają się minerałki, piętnasta dronka, będzie hatchery znowu najpierw, to samo otwarcie najprawdopodobniej zaserwuje nam Zerg, ale ono mu mimo wszystko działa, chociaż tutaj tak naprawdę póki co mają najbliższą odległość między sobą, jeżeli chodzi o te gry, które dzisiaj rozegrali.
Tak jest i szczerze powiedziawszy, w momencie, w którym powiedziałeś, że będzie tutaj Mondi ekspował, co właśnie w tym momencie robi, zauważyłem, patrząc na poprzednie gry, że Kas fantastycznie to kontruje tymi swoimi buildami. Po prostu One Rax Expand świetnie to zakontrował, świetnie tutaj wyprowadził się do przodu, jeśli chodzi o grę makro, zdobył tą przewagę. I, I tak naprawdę Kas w ogóle nie przejmuje się tym, że Zerg szybko ekspuje, nie stara się atakować, nie stara się tutaj w jakiś sposób all-inować, jakiś, robi jakichś denerwujących ataków, jakiegoś wallowania rampy bunkrami czy czegoś takiego. Po prostu spokojnie, metodycznie można by nawet powiedzieć, decyduje się na szybszą ekspansję i swojego przeciwnika najzwyczajniej w świecie przemakrowuje.
No widzimy tutaj maner asymilator postawiony przez Mondragona. No, bardzo łatwa i, i, i skuteczna sztuczka, która zdecydowanie kupuje tutaj odrobinkę czasu również e, i zniechęca do ewentualnych prób tutaj jakiegokolwiek e, przyciśnięcia na początku. E, drugie baraki budowane w tym momencie przez Kasa, no i tutaj już ciut inaczej. Trzecie baraki nawet budowane, będzie atak, będzie timing atak w wykonaniu Kasa. Nie mogę się już doczekać, jak spróbuję tutaj wykorzystać tego szybkiego expa Zerga.
Tak jest. Wygląda na to, że będzie miał miejsce może Free Rax Stim Push, ponieważ buduje już tutaj Kas Tech Laba w swoim wallu. Ten wall nagle stał się bardzo słaby przeciwko Baneling Bustom, ale w momencie, w którym buduje tutaj kolejne dwa baraki, a Mondragon zaekpował, no to, to na pewno te Banelingi nie będą tutaj szybko. Jeszcze do tego wydał sto gazu na speed do lingów i szczerze powiedziawszy, będzie to wyglądało według mnie bardzo dobrze dla Kasa. On już wymyśla Stimpaka. Szczerze powiedziawszy, chciałbym po pierwsze zauważyć połączenie creepowe tych dwóch baz, po drugie jakąś większą ilość e, spine crawlerów. Chciałem powiedzieć sunkenów tutaj, terminologia StarCrafta jeden. I wygląda na to, że EmpireKas troszeczkę inaczej podchodzi do, do nie problemu, tylko do technologii pod tytułem Free Rax Push. Zauważ, że ma tylko jednego techlaba, ale buduje dwa reaktory.
No i za sekundkę tutaj ilość Marines, która będzie opuszczać, zacznie przypominać jakąś defiladę wojskową wręcz. Widzi teraz Mondragon, co prawda, że jest Tech Lab, ale to mu jeszcze nie może tutaj dać informacji o tym, jak silny ten push się tutaj szykuje. Pół Stimpaka opracowane. Ci Marines przeganiają teraz tego jednego Zerglinga. Patrzy z niepokojem, co będzie tutaj robił Mondragon.
Wygląda na to, że ten push będzie już za chwileczkę, ponieważ Stimpack jest prawie, to jest dwie trzecie tego upgrade'u. Ma speeda do lingów Mondragon, więc to troszeczkę mu pomoże, ale tych zerglingów jest tutaj w zasadzie bardzo mała ilość. Mamy jedenaście marinów, jednego marudera kontra jedynie jedenaście zerglingów, a mariny na Steamie po prostu przemielą się przez te jednostki. Na szczęście dla Mondiego jest jeden Spine Crawler, na razie jedynie jeden i miałem wrażenie, że będzie Queenem rzucał Creep Tumora, jednak tego nie zrobił, odsunął troszeczkę tego Queena, no i ma prawie trzysta minerałów, mam nadzieję, że nie będzie decydował się na kolejną ekspansję. To według mnie byłoby w tym momencie samobójstwo. I do tego wymyślany jest Combat Shield.
No, czyli może nawet jakiś późniejszy... Nie, już opuścił się w tym momencie. Oj, mamy, zobacz, co się dzieje. S C V.
Olinuje w tym momencie.
Ja już nic nie mówię, bo tutaj niektórzy po prostu zaraz powiedzą, że to jest właśnie Terran, to jest właśnie Imba. A zobaczymy. <laughs> Mondragon myślę, że już widzi to, co się święci. Mam wrażenie, że będzie mu ciężko tutaj, będzie mu naprawdę ciężko to wybronić. Dwie królowe, dwadzieścia trzy zerglingi, różnica w limicie, no, dwadzieścia, przepraszam, jedenaście większa na korzyść Terrana, no i atak w tym momencie następuje.
Tak jest, ma tutaj Stimpaka, ma tutaj Marudery, także tutaj Steam coś zrobić z Zerglingami, próbuje okrążyć, ale jak zauważyłeś, ogromne, ogromne straty po stronie Zerga, jeden chyba za chwilę straci Queena, jedynie jeden Spine Crawler, drugi Steam, to chyba, to chyba będzie G G.
Nie widzę tego. Terrible, terrible damage. Good game. O, ho, ho, ho!
Boże, co tu się stało?
O!
O! Ja...
Niesamowite!
O mój Boże!
Niech ktoś to cofnie.
Ja jestem bez słów. Jestem bez słów.
LOL.
Co się tutaj stało? Ja, ja, mi, mi się gorąco zrobiło. Tam powróćmy do komentarza, bo to jest po prostu, aż się zgrzałem.
Masakra.
E, e, Commander EmpireKas. E, co my tutaj mamy? dziewiętnaście, dziewiętnaście S C V kontra dwadzieścia sześć dronów. E, no tutaj jeden man rozbił się o panela, także tutaj Spine Crawler wyciągnął troszeczkę dronów z tej linii minerałów.
Ale skąd się wziął ten baneling, ty mi powiedz w ogóle.
E, no ale ja mogę powiedzieć tak, że Mondragon morfował dwa banelingi. W momencie, w którym one były morfowane, jeden był pod, pod wylęgarnią, a drugi troszeczkę na lewo. Jak zobaczysz później w replayu, Kas po prostu całą swoją armią wszedł w tego banelinga. Po prostu chyba zrobił, zrobił move'a zamiast albo coś takiego. Wlazł w tego banelinga, on w tym momencie się znowu i eksplodował od razu.
Nie widziałem takiego banelinga, jak żyję.
I to po prostu wyciągnęło wszystkie te mariny.
Naprawdę, coś pięknego.
O mój, o mój Boże, po prostu.
A już G G, co?
Dwie fabryki tymczasem.
A już G G.
Tak jest, <laughs> tak, tak jest. Chyba już się, chyba już czekał, żeby wpisać. Dwie fabryki są w tym momencie budowane i co ciekawe, na reaktorach.
No cóż, faktem jest, że zestimowani ci Marines na pewno byli, ale timing tego banelinga, po prostu Kerrigan powinna mu przypiąć jakiś medal, nie wiem z czego, do tej zielonej kuleczki po prostu. Niesamowite zagranie.
Tak, znaczy to, to, to co z niej pozostało, tam może nie wiem, może, może kawałek głowy pozostał, albo oczy, o.
Tak, takie dwa oczka mrugające.
I tam gdzieś sobie leżą. Tak, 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 dokładnie. <laughs> Jest Lair prawie skończony, ale Kas robi zmianę, której w życiu nie widziałem. On w, w tym momencie wyskoczył tutaj swoimi trzema fabrykami. Nagle mamy trzy fabryki, e, których budowana jest masa helionów, to po pierwsze. I za chwilę chyba będzie także wymyślany Infernal Pre-Igniter w tej trzeciej fabryce przy Techlabie. I szczerze powiedziawszy, takiego switcha technologicznego jeszcze nie widziałem.
No, może być bardzo ciekawe. Robi się rzeczywiście ten niebieski płomień, zmiana koloru płomienia nastąpi za jakiś czas, ale myślę, że najpierw zaekspuje. Nie chcę chyba jeszcze pokazywać tych helionów, widać, że zatrzymał je w bazie. Przesył już następuje. No i teraz bardzo jestem ciekawy, jaki tutaj haras z tymi helionami się uda zrobić.
Dokładnie tak. Mondi posiada troszeczkę zerglingów, jest ich bardzo mało, dopiero teraz jeszcze buduje dziesięć, także Spire jest budowany, nie ma jeszcze tego Centrifugal Hooks, dziewiętnaście zerglingów jednocześnie, Banelingi nie są skuteczne przeciwko Helionom, a Heliony także nie są skuteczne przeciwko Banelingom, bo ba-, banele nie są lekkimi jednostkami, są po prostu biologiczne. Szczerze powiedziawszy, zaraz zobaczymy, czy będzie, czy będzie je zakopywał, czy zakopywanie w ogóle jest wymyślane dokładnie.
O, jeszcze Queena zniszczył, no to było naprawdę niezłe. I na pewno Mondragon jest e, zaskoczony, dwanaście Helionów w tym momencie zmierza do jego naturala.
No, tylko żeby nie dać się otoczyć, próbuję tutaj jak może złapać te heliony. Udało się trzy wyciągnąć bodajże, ale reszta żyje i teraz dogoni te uciekające banelingi. Oj, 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 oj. Zamawiał pan ze skórką chrupiącą.
Wed...
<laughs>
<laughs> To jest Kentucky Fried Zerg. Szczerze powiedziawszy, Mondi powinien pozwolić mu na wjazd do naturala, żeby te spine crawlery pomagały mu w tej obronie. I trochę za, za daleko od bazy zdecydował się tutaj na konfrontację. Jak widzisz tutaj ten jeden spine crawler w tym momencie musi się wycofać drony, jeśli nie chce stracić ich zbyt dużo, jak na razie jedynie dwa. Ogromna ilość w tym momencie, piętnaście helionów, to jest totalny overkill.
siedemnaście chyba nawet, tak.
E, zakopał panele, ale nie, nie cofnął. Nie przejechał tutaj chociaż chwila, moment, teraz czy teraz? Nie, jednak nie. E, I heliony odrobinę, odrobinę jedynie szybsze.
Udało się złapać, udało.
Za mało według mnie złapał. E, spójrz jeszcze, jak ogromne obrażenia te heliony zadają.
No z Blue Flame'em na te wszystkie lekkie jednostki. Robią się mutaliski tymczasem. dziewięć mutalisków robi się w bazie u Mondragona. Widzimy armory robiące się tymczasem u Kasa. Ja sprawdzam szybko. osiemdziesiąt siedem limitu Zerga do siedemdziesięciu trzech ter... Przepraszam, <laughs> czerwony kolor to tym razem Terran, czyli zmiana. Dalej przewaga w limicie, jeżeli chodzi o Terrana. Patrzę jeszcze trzydzieści dziewięć S C V do czterdziestu trzech dronek. Tutaj akurat przewaga tym razem po stronie Mondragona. No i zobaczymy, czy to już będą tory, czy będzie plus jeden? Tak, jest już pierwszy tor w budowie, drugi, drugie faktory będzie się również przestawiało na TechLab. No i póki co będzie kupował sobie ile czasu się tylko da, na pewno tymi helionami, ale mutaliski tutaj chętnie się im przyjrzą e, z odległości e, bezpiecznej.
Uuu. Jeszcze troszeczkę przyblokował tutaj te heliony. Gdzie są drony? Musi uważać, żeby nie za dużo ich stracił. Uuu, w tym momencie czy straci te drony? Wygląda to, że nie, ale chwilę, moment, ponieważ troszeczkę tych helionów wpadło do maina.
Zakopała się królowa, zakopały się drony.
Zakopał w tym momencie wszystkie swoje drony, ale ma miejsce skan, ma miejsce skan. Traci troszeczkę tutaj tych dronów. Czy dużo? Naprawdę duża ilość została stracona. dwadzieścia dziewięć dronów jedynie. E, fantastyczne pomysły.
No, jakieś piętnaście padło. piętnaście padło.
Fantastyczne pomysły tych graczy. Zauważ, że Mondi bardzo dobrze używa tego, tego Barrowa. No oczywiście przeciwko Terranowi z, przeciwko Terranowi z, ze skanem niezbyt dobrze to zadziałało. No ale zawsze ten pomysł, prawda?
Zobaczmy teraz, czy uda się w końcu przyharasować trochę tymi mutaliskami. No jest moja obawa taka, że tor już jeden stoi. Natomiast co będzie się działo, jak będzie próbował tutaj bronić swojego maina? Na razie nie ma nawet jednego tureta w linii minerałów. Można tutaj złapać troszkę S C V-ek e, i to się na pewno uda.
Dokładnie tak, no stara się tutaj, jest, pod, podjechał pod jedną wieżyczkę, Mutale w tym momencie, us, otrzymał dwie salwy, e, niezbyt były tutaj e, w takiej kupce te mutaliski, no ale musi się w tym momencie wycofać. Trzy tory kontra, nie, nie zauważyłem tych mutali, tutaj było dziesięć mutalisków, no nie ma o czym tutaj rozmawiać w tym momencie i to jest to, co mówiłem, był ten haras, w końcu ten haras nastąpił, ale Kas jak najbardziej przygotowany i szczerze powiedziawszy, ten switch z, heli, z tego pusha nieudanego w Heliony i później dopiero w tory, naprawdę zaczyna tutaj przynosić dosyć interesujące efekty.
No cóż, jest tymczasem Roach Warren w bazie u Mondragona i tym razem robi się również upgrade do prędkości dla Roachy. Czyżbyśmy mieli zobaczyć również switch ze strony, ze strony Zerga? Ma Burrow, przypominam, więc może tutaj próbować podpuścić troszkę do przodu, no tylko że już powinien produkować te, już teraz powinien produkować te Roache, ale widzę, że nie ma tu w ogóle minerałów, robią się bane'y, no i ta ekspansja, trzecia baza Mondragona zagrożona bardzo. Boję się, że jeżeli ją straci, będzie mu tutaj naprawdę ciężko myśleć o dalszej grze, a mamy już przecież osiemnastą minutę.
Tak jest, jeszcze do tego pięć torów są bardzo mocne. Tym razem nie decyduje się na zabranie z nimi S C V Mondragon. Stara się wpaść tutaj banelingami, ale one w ogóle nie będą skuteczne przeciwko temu rodzajowi jednostek. Jeszcze tutaj, o, złapał wszystkie Heliony tymi banelingami. Tory bardzo uszkodzone, ale jak zauważyłeś już tutaj te mutaliski wszystkie padają, zostało ich jedynie kilka. Czy jakiś tor zostanie zniszczony? Wszystkie tory na czerwonym wrzuca tutaj te zerglingi. Jeden tor pada, drugi tor pada, trzeci, wszystkie nagle jak na komendę zostały zniszczone. I Mondi, czy, czy zostanie zniszczona ta haczerka?
Na dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt życia.
No, co za gra nam się tutaj zrobiła?
Oh.
No, czyżby trochę przebudzenie Mondragona nastąpiło na tej mapie? Co dziwne dla mnie troszkę. Kas, widzimy, będzie szykował tutaj pod kątem złota. Jeżeli Mondragon uruchomi tą ekspansję, przydałoby się jakąś małą transfuzję tutaj zrobić. Widzę, że już zmierzają dronki, żeby tutaj rozpocząć wydobycie. Gdzie są te roache, ja się pytam. Widzę, że infestory się robią. E, widzę, że robi się upgrade do energii dla infestorów, natomiast czyżbym przegapił tutaj jakiś inny upgrade? Nie, nie ma jeszcze Neural Parasite'a, więc nie będzie Mind Controla na tych y, torach, ale teraz mamy S C V, trzy tory i trzy Heliony i znowu atak na tą bardzo, bardzo zmęczoną Hatchery.
Tak jest, chyba nauczony poprzednim doświadczeniem, będzie starał się tutaj te kilka torów e, chociażby naprawić, żeby było, było to o wiele, o wiele skuteczniejsze. W tym momencie wylęgarnia została zniszczona, stara się jakoś z zerglingami oraz panelami wpaść na Heliony, ale w tym momencie omija wszystkie te tory, e, które są leczone przez S C V i szczerze powiedziawszy wygląda to o wiele gorzej niż w poprzednim, niż w poprzednim ataku. Nie zdoła wybronić, nie zdoła wybronić tego, co pozostało po tej ekspansji. E, I w tym momencie Mondi znowu jest do tyłu, znowu jest do tyłu. Wielka szkoda, bo naprawdę fajnie bronił się przed tymi atakami. Czy będzie jednak, zauważ, jest wymyślany w tym momencie Neural Parasite.
Czyli jeszcze się nie poddaje, jeszcze będzie chciał walczyć. Osobiście zaczynam się teraz bardzo, bardzo zastanawiać, czy nie powinien był tutaj bardziej łakomie podejść i spróbować zająć złota, skoro i tak już przebił te skały e, prowadzące tutaj do tej trzeciej bazy Mondragon, to czy nie lepiej było mimo wszystko zaatakować złoto? Widzimy, że Terran tutaj czyści teraz z creepu, będzie sam zajmował złoto. No i niestety, jeżeli Mondragon nie odpowie jaką, jakimś mocniejszym atakiem, który zmusi do cofnięcia, to zobaczymy tu już niedługo Planetary Fortress, które no, może stać się twierdzą, która pogrzebie e, próby. Niejedne zerglingi połamały sobie pazurki na Planetary Fortress i no cóż, zaczynam mieć pewne obawy, zresztą <laughs> patrzę, że liczba torów jest coraz, coraz większa.
Tak jest. W tym momencie Mondragon rozpoczyna switcha w Roache, trochę więcej tych infestorów zostało zbudowanych. Może w jakiś sposób tutaj uratuje skórę. Kas jeszcze chyba stara się atakować, chociaż nie. osiem, e, osiem aż torów posiada, to jest ogromna, ogromna liczba e, tych torów. Będzie chyba Mondi decydował się na zajęcie golda, niszczy skałki, gdzie są kolejne jednostki, są budowane te roache, ale tak jak, tak jak mówiliśmy tutaj, bardzo, bardzo, bardzo mało, bardzo późno i szczerze powiedziawszy Banele w ogóle nie radzą sobie z tym, co reprezentuje tutaj sobą Kas. Mondi troszeczkę za duży, za duży nacisk na te banelingi. Heliony bardzo fajnie są w stanie je wymikrować, jeśli Kas ogarnia, a tory w ogóle, w ogóle nieskuteczne banelingi są na tory. I szczerze powiedziawszy, chyba za chwilę będziemy mieli atak znowu Terrana na tą trzecią bazę.
No cóż, e, Creep jeszcze uniemożliwia wylądowanie temu Command Center, a to jest dobra wiadomość. Widzę tutaj, że coś podjechało przed chwilą na tą e, ekspansję trzecią Mondragona. Był to chyba jeden Helion, bo tu zostały zaledwie dwa dronki w tym momencie. Neural Parasite jest już skończony. To jest dobra informacja na pewno dla Mondragona. Ma on w tym momencie sześć infestorów. No i aż zacieram ręce, czekając na tą konfrontację, która prędzej czy później musi tutaj, no, stać się, <laughs> stać się jak gdyby widowiskiem dla naszych oczu.
Tak jest.
Chcę zobaczyć mikro Mondragona po prostu na tych torach. Czekam niecierpliwie.
Tak jest, wygląda na to, że no, no, twoje życzenia zostaną spełnione bardzo szybko, ponieważ Kas w tym momencie wychodzi, ma około dwudziestu limitów więcej, bardzo duża liczba tych torów, troszeczkę S C V znajduje się tutaj, no i zobaczymy, czy będzie w stanie jakiegoś Neural Parasite rzucić. Roache oraz Zerglingi to już jest o wiele lepszy, o wiele lepszy miks jednostek przeciwko temu, co reprezentuje sobą Kas. Wpada w tym momencie tymi wszystkimi jednostkami, jest Neural Parasite, cztery tory zostały przejęte, niesamowite, pięć torów, przepraszam bardzo, o, cóż za masakra!
No i chyba wybroni.
W tym momencie miała miejsce, to było, to było po prostu niesamowite, ale chwila, moment, Kas w tym momencie odzyskał kontrolę nad dwoma torami.
Pięknie, pięknie Mondragon.
Gdzie są kolejne jednostki? Gdzie są kolejne jednostki Mondragona? Jeszcze stara się tutaj zerglingami. Dopiero teraz ostatni tor po dwudziestu jeden zabitych został zniszczony.
No teraz musi zająć złoto Mondragon albo kontrować. To już jest y, pytanie, no nie przebije, nie ma teraz jednostek, żeby przebić to Planetary Fortress, więc albo kontra do Naturala moim zdaniem, albo no właśnie co?
Myślę, że będzie starał się kontrować Natural, zwłaszcza że posiada tutaj trochę tych infestorów, one nie są na creepie, ale chyba zaraz będzie decydował się na jakiś rodzaj Neural Parasite, czy będzie miał miejsce Target Fire? Nie! Jest jeden, drugi Neural Parasite, trzeci oraz czwarty, to jest po prostu niesamowite, co robi tutaj Mondragon. Jestem pod ogromnym wrażeniem, pomimo tego, o chwila, moment, jeden z tych torów został tutaj, drugi raz przejął tego tora, no po prostu Neural Parasite cały, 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 cały czas.
<laughs> Masakra!
Niesamowite.
W tym momencie sto dwadzieścia trzy do dziewięćdziesięciu czterech jest przewaga w limicie Zerga. Jest przewaga w limicie Zerga. Wygląda to naprawdę ciekawie. No powiem szczerze, nie widziałem jeszcze takiego niesamowitego użycia infestorów, jakie tutaj pokazuje nam Mondragon. Ja zaryzykuję, powiem, że to jest, to są te lata używania swarmów defilerami w jedynce. Walczące S C V-ki teraz naturalu, no jest sporo tanków jeszcze u Kasa, zresztą on ma prawie tysiąc pięćset minerałów tutaj ustawione. Widzę, że złoto zajmuje Mondragon, powinien wycofać te infestory, one są tutaj bardzo, bardzo ważne. Teraz czas na przegrupowanie się na pewno. I zainfekowani terranie rzuceni tutaj za linię wydobycia, no nie wierzę w to, co się dzieje. Piękna gra.
U, jeszcze atakuje w tym momencie Mondragon, ten Planetary Fortress stara się jeszcze tutaj coś zrobić. Zobacz, że ten Planetary Fortress obraca się bardzo, bardzo wolno e, i pozwolił tym, pozwolił tym Infested Terranom, no jeszcze na kilka, uuu, cztery muły w tym momencie rzucone zostały, pozwolił tym Infested Terranom na, na zabicie kilku tych S C V. czterdzieści dwa S C V jednocześnie kontra pięćdziesiąt trzy drony. E, wygląda to już troszeczkę, troszeczkę lepiej dla Mondiego e, i szczerze powiedziawszy Terran jest bardzo do tyłu, ale zauważ, że cały czas posiada ogromne możliwości produkcyjne.
Tak, tylko teraz patrzę znowu tak. Mondragon ma wybranego maina, ma wybrany natural, bardzo dużo jeszcze minerałów, oczywiście tutaj ta trzecia baza i uruchamia złoto. Natomiast jeżeli popatrzymy na Kasa, to o, jemu kończy się w tym momencie natural i zostaje na wybranym prawie w całym złocie, więc jeżeli nie uruchomi kolejnej ekspansji, a widzimy, że już tutaj przymierza się do tego, gdyby udało się tutaj Mondragonowi no, rozbić tą armię i jakąś fajną kontrę zagrać, to ma szansę, ma szansę naprawdę, ale warunkiem jest wybronienie tego złota, bo jeżeli straci tą ekspansję, no to nie za dużo tutaj już powalczy.
Dokładnie tak. Do tego Kas trzyma profilaktycznie swoje czołgi trochę z tyłu, wypadł tutaj tylko kilkoma maruderami, żeby zniszczyć tą ekspansję. Wygląda na to, że to złoto jednak zostanie zniszczone, co wygląda bardzo, bardzo źle. Już oczywiście Kas nie posiada prawie żadnych minerałów, on gra troszeczkę tak, jest to atak ostatniej szansy, został zniszczony ten gold. Mondragon czeka bardzo cierpliwie, zauważ, że znowu jest Ninja Mining z ekspansji po prawej, tutaj ta linia, linia Konga tych dronów rozpoczyna, rozpoczyna e, zbieranie tych minerałów i wygląda na to, że Kas będzie atakował trzecią bazę.
Mhm. No właśnie i teraz to jest, nie może tego stracić, nie może już tak pozwolić jechać po tej ekspansji Mondragon. No i co on robi? Czy on mnóstwo jednostek koło tej wieży Xel'Naga nie broni w ogóle tej ekspansji? Nie rozumiem, jaki jest w tym momencie zamysł Mondragona, co on chce zrobić.
No widzimy, że teraz zaczyna dopiero od tyłu zachodzić, ale nie ma tu tych infestorów, które mogłyby pomóc. Traci tą ekspansję. Sprawdzam wydobycie Mondragona teraz na poziomie około stu. Kas ma niecałe pół tysiąca dochodu. No kończą mu się złote minerały w tym momencie. Sprawdzam, no obydwaj gracze na głodowej wręcz ilości minerałów. Za sekundkę, jeżeli nie uda się tutaj Kasowi uruchomić bazy, a widzimy, że jest tutaj Zergling Mondragona, możemy mieć tutaj no, swoisty trade army, który może zadecydować o tym, kto wygra tą grę.
Tak jest, do tego jeszcze Kas wyskoczył tutaj do przodu, jeśli chodzi, jeśli chodzi o limit, to jest około stu siedemdziesięciu do stu trzydziestu. I Mondragon według mnie tracił swoje dwie ekspansje i nagle, nie wiem co się stało w ogóle, nagle po prostu jakby zasnął, nie wiem, miał przewagę w tej grze, fantastycznie tutaj zagrał swoimi infestorami e, i nagle EmpireKas urósł w siłę, e, pomimo tego, że nie posiada w zasadzie już żadnego przychodu. Stara się w tym momencie Mondi atakować tego golda, ale to jest zły pomysł tutaj, w ogóle nie ma żadnych minerałów, większość roachy zostanie za chwilę zniszczona. Bardzo, bardzo zła pozycja. W tym momencie, chociaż chwila, moment, czy Mondi będzie starał się robić coś infestorami? Tych infestorów jest tutaj za dużo, żeby rzucać Neural Parasite i naprawdę wygląda na to, że za chwilę będziemy widzieć G G.
No nie wygląda to dobrze dla Mondragona. Za długo czekał, stracił swoje momentum, Kas wyczekał go, miał tutaj nazbierane te prawie półtora tysiąca w pewnym momencie i to wystarczyło, żeby no, mieć tą przewagę w limicie naprawdę, naprawdę sporą. Nie wiem, jaki tutaj zamysł jeszcze w tym momencie ma Mondragon. Zobacz, że wyrzuca w tym momencie zainfekowanych Terran, przez co siege tanki ostrzeliwują się nawzajem, poranione dość, przynajmniej niektóre z tych siege tanków Kasa. Natomiast armia Mondragona dalej stoi i myśli nad tym, co tutaj można jeszcze zrobić.
Jest bardzo mało tej armii Mondragona, to trzeba powiedzieć. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo mało. I Kas według mnie jest tutaj w świetnej pozycji. Mondi nawet nie łapie żadnej ze swoich ekspansji. Jego, jego mała ilość dronów stoi tutaj w prawym dolnym rogu. Kas już posiada bardzo dobry przychód. Jeszcze do tego będzie starał się tutaj go wzmacniać pięcioma mułami. Czy będzie miał miejsce Haras? Dokładnie tak, wpada tutaj do tego naturala. Kasa niszczy troszeczkę tych S C V, no rychło w czas, ponieważ wieżyczki rozpoczynają tutaj budowę, Kas rozpoczyna budowę wieżyczek, zaraz zapewne wycofa, chociaż nie, chwila, moment, jeszcze tutaj ta wieżyczka jest naprawiana i musi wycofać, musi wycofać wszystkie swoje mutale i dopiero teraz Mondragon zdecyduje się, decyduje się na odbudowę swojej ekspansji.
No, na pewno tutaj sporo musi wydać na te tarety, jeszcze nie jest dobrze to bronione. Widzimy, że Mondragon odbudowywuje swoją ekspansję, no i rzeczywiście kupił sobie odrobinkę czasu, ale czy to wystarczy? trzydziesta trzecia minuta gry. Nie wierzę, że tak długo już jesteśmy. Wydawało mi się, że Kas już mógłby tutaj tą grę zakończyć, ale nie zdecydował się na atak. Chce grać bezpiecznie, prowadzi dwa zero, nie musi tutaj ryzykować. To jest, ma to chyba tutaj w pamięci gdzieś trzyma to, no bo wydaje mi się, że dla niego jest to teraz idealna sytuacja. Ma to jedno wydobycie, jest sto pięćdziesiąt limitów w tym momencie.
Więc może, może tutaj spokojnie myśleć o tym, żeby teraz powolutku puszować, kiedy już to wydobycie trwa dalej. Znowu tutaj.
Jest, ale zauważ, że pada w tym momencie w Golda EmpireKas, już nie ma żadnego wydobycia. Mondi traci ogromną ilość dronów i znowu kolejne ogromne straty, jeśli chodzi o Zerga. Terran tymczasem przelatuje swoją, swoją główną bazą w ekspansję znajdującą się po lewej stronie. Mamy tutaj troszeczkę tych mutali, nie za dużo. Kas naprawdę bardzo cierpliwy. W momencie, w którym została wybudowana ta ekspansja, rozpocznie jej atak. Mondi w momencie, w którym ją straci, e, chyba, chyba e, po prostu wyjdzie z gry. Zaraz zobaczymy, czy będzie starał się w jakiś sposób ją bronić, jakiś Fungal Growth, zaraz to zobaczymy. Nie, jednak Fungala nie było, nie, przepraszam bardzo, jest jeden na te mariny. Wpadają tutaj Banelo, ogromne straty, jeden, jedynie jeden Infestor zdołał coś przejąć, mutale wpadają, no i to chyba będzie G G, to chyba będzie e, jak najbardziej G G.
Zgadza się, trzy zero dla Kasa.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Chciałem, żeby Mondragon wygrał. No powiem szczerze, że to, to co robił, było naprawdę niesamowite. Mondragon ma świetne pomysły, ale nagle coś się dzieje i